Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ze Spore. E, moi drodzy, e, zlikwiduj zarażonych mieszkańców planety Kamena pięć. No to lecimy szukać planety Kamena pięć w takim razie. Odwiedzono trasę podróży, misję. Dobra, czyli musimy lecieć tam. Em, wiemy, co się działo ostatnio, przecież było to dopiero co. <laughs> Em, aczkolwiek, czy tutaj mamy Kamenę? Nie, tu jest Kunina. Aha, w Syriuszu siedemdziesiąt sześć to jest... A, czyli tutaj. Po prostu przeleciałem to. <laughs> Eee, czekajcie, czekajcie. Tu by się zdało podładować. Czekajcie. Ale wiemy, najważniejsze, że wiemy, gdzie to jest. Jest blisko i jest fajnie. Mm, o. Dobra, my tam mieliśmy ostatnio e, mały, małą utarczkę, z tego co pamiętam. E, jest dziewiąta dwadzieścia osiem, muszę mieć to na uwadze, bo za pół godziny już mam plany. <laughs> Ja tak ciągle wam to wszystko w międzyczasie nagrywam, ja wiem. I co chwilę gadam o tym, że muszę gdzieś być o którejś. Yy, ale taki, taki mam tryb życia, tak? Albo praca... Uuu, to nie wygląda źle. Albo praca, albo... Albo jakieś wyjścia ze znajomymi. Mój tryb życia jest dość zabiegany, więc no niestety. Dawaj tędy, dawaj tędy. Dobra, dwóch mamy z głowy. Więc no, więc y, dlatego tak to wygląda, że co chwilę coś. Mm, no ale myślę, że, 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 że zrozumiecie. Są odcinki, są odcinki, tak? No. No, oczywiście nagrywam to nie w poniedziałek. Nagrywam to w... E, wait a minute. Gdzie ten chory? Nagrywam to w sobotę. I dzisiaj jadę na imprezkę. Yeah. <clears throat> Czyściciel. Ej, co to mamy? Jakiś nowa, no, jakaś nowa odznaka? Mamy nową odznakę. Tytuł wielkiego. Twoja gwie-, gwiezdna flota może być liczniejsza. Zajebiście, mordeczki. O, Elias dwa jest plądrowana przez Pirates of the Caribbean. A, i to jest moja! O nie, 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 tak być nie będzie. Tak być nie będzie, moi drodzy. Piraci! Rozwalamy, nie ma innej opcji. Gdzie są te ciućmoki? Te ćwoki jedne śmierdzące, niemyte. Po moim terenie się będą krzątać.
Zaraz to będzie. Tutaj rozwalamy wszystko inne jeszcze co lata. Ja mam tak fajną planetę? O, widzicie? Oddał. Śmieciuch jeden niemyty. Dobra, gdzieś tu mamy zaraz kolejny. Mhm, nie będziecie moich planet okradać, śmieciuchy niemyte. No, nie macie dla mnie nic ciekawego. Odbieramy co nasze. Uno. Tu mamy sześć tysięcy, mało. Tu mamy kolejne. Ech, se rośliny, ale już dobra, niech będzie. Kolejne. E, kurde, my tu mamy prawie najlepszą sytuację. No i gdzie my tu mamy śmieci z tych śmieci? <laughs> Gdzieś tu było coś jeszcze. Bliżej miasta. Tak czy siak najważniejsze, że wszystko już jest ok. I mamy milion czterysta tysięcy. Więc jest naprawdę dobrze. Kurde, to jest fajna planeta, ja powinienem w nią inwestować. Ona nie ma jakiejś fajnej przyprawy czasem? Jaką przyprawę ona ma? Czekajcie. O. Czerwoną, no ale dobra, nawet jeśli czerwoną. To to się nadaje, kurde, na kolonizację kolejną. In my honest opinion. No ale dobra, dobra. My tu mieliśmy misyjkę, tak? Emisyjkę wręcz. Wróćmy na Minerwę. Mhm. Co jest? Yy, wysłał flotę obcych, by nas zaatakowała, a tam mamy kolejnych też, co? Oha, czyli oni będą się tak smyrać po dupciach. Przylecimy tylko. Poczekamy na koniec walki i polecimy do drugich. Nie będziemy się w tu nic, w nic angażować, bo my jesteśmy tutaj, kurde, po obu stronach. Co to, jeden statek? Naprawdę? Mozel nie pomyślał za bardzo. Cześć, Mozel. Co tam u ciebie? Patrz, jak strasznie walczę z tobą. Co to jest? Szponator. Co to jest? Aha, to tak świeciło z daleka.
I patrzcie, ja sobie mogę pooglądać te gwiezdne bitwy. Póki mnie to nie rusza, to spoko. Tu jest przejmowanie, widzę, miasta. Hmm. Dwa miasta obok siebie sobie zbudowali. Fajnie. Oba portowe w ogóle. Fajnie to wygląda w ogóle. Taka fajna zatoczka i dwa miasta obok siebie. I świat. Nie no, tutaj to jest w sumie jezioro. To tak w ogóle... Pociul miasta portowe na jeziorze. Takim małym jeziorze. A wy co tutaj? Już zakończyliście? Okej, dobra, to teraz do Mozela lecimy. Mm, no, dawaj, dawaj, dawaj. Jest tam jeszcze w ogóle co? Nie ma nic, co? Jest co. Zajebiście. Polećmy sobie popatrzeć. I to prawdopodobnie jest dobra rozkmina rzeczywiście. Pod tym kątem, że jeśli twój sojusznik atakuje twojego sojusznika, leć popatrzeć. Bo jak polecisz popatrzeć, to jest prawdopodobieństwo, że nie zniszczysz sojuszu, a będzie można sobie... Um, nie zniszczymy sojuszu, a będziemy mogli na przykład y, coś tam ten... Do, dostać podziękowania i zwiększyć sobie punkty. Co on robi w ogóle? Pierwszy raz coś takiego widzę. Przedziwne. Ciekawe. Tutaj to fajerwerki, oni się już chyba cieszą. Um, dobra, to też mi nie wygląda na to, żeby wróg się kręcił. Dobra, patrzcie, jaki jestem zajebisty. Tam, gdzie polecę, tam od razu się robi grzecznie. Dobra. Mm. Trzeba questa oddać, no mordeczki, no szanujmy się. Bo to aż tam? Tak. Jak moja energia, końcowa, ale damy radę jeszcze. U, tutaj coś jest. Mozel. Okej. Okay. Nie mamy czasu niestety na bawienie się w odwiedzanie znajomych, bo trzeba się kurde podładować. Mamy niby baterię wykupioną, ja mam to cały czas na uwadze, ale to będzie taka ostatnia deska ratunku. O, już mamy dobre stosunki. Co my tu mamy? Aha, powiedzieli, że jestem nierozwiniętą rasą. Jakie macie imperium, moi drodzy? Jakie macie imperium? Bo nie widzę żadnej innej waszej planety.
Dobra, no wiem, że mam koniec energii, lecę już się ładować. Dawaj, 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 bo już jest tak zero, widzę kompletnie. Wow, to było grube, to było grubsze, moi drodzy. Bo rzeczywiście była taka ostatnia prosta. Dobra. <clears throat> Co my tu mamy ciekawego, moi drodzy? Mamy dopiero o dziewięć dziesięć minutek yy, imprezy, więc jakby no... Mm, mamy gdzieś wrogów tutaj. Co to w ogóle jest? Strabon. Hmm. Czemu im się narzucają te imperia jedno na drugie? Ja bym, kurde, chciał z nimi spróbować się dogadać. Dobra, kuźwa, nie, to nie. Ciumkajcie się tam, kurde. Andrzejki. Mhm. Co my tu mamy? Tu nasi. Dobra, to walić naszych. Ej, tutaj mnie nie było. Jest tu coś ciekawego? Nie. Tutaj w ogóle rozwijające się dopiero kultury mamy. I cywilizacje. Na, nawet, nawet jeszcze nie cywilizacje. Nice, ale właśnie. Z... Kurde, mam gdzieś jakieś powiadomionka czy coś? Bo tak dużo tych dźwięków tutaj. Patrzcie, jak to wygląda. Skończył... Wow, skończyło się Halloween, więc już pora na święta, co nie? Więc idealnie po prostu. Jak w Lokim sezon dwa. Nie, przepraszam, jak, <clears throat> jak drzewo życia w mm, tym, tym serialu o Mother. Jak, jak szedł ten serial. <laughs> No i przypał, no. What If? O, dokładnie. Drzewo życia w What If, moi drodzy. Wow. Mm, ej, dobra, ja mam pomysła. Żeby nie zanudzać. Bo co prawda muszę sobie pohandlować trochę, ale poza tym, poza tym, moi drodzy, skoro mamy baterię w ekwipunku gdzieś tu, polećmy w jakieś nowe miejsce. No, <laughs> no i mamy, dziękuję. Lenaje.
Aha, tutaj trafiliśmy praktycznie do granicy tego, co jesteśmy w stanie osiągnąć. Uuu, na Horusie coś mamy. Dobra, polećmy sobie w drugą stronę. Tutaj też potrzebny większy zasięg. Myślę, że musimy sobie zakupić większy zasięg, moi drodzy. Trochę szkoda mi kasy, bo sami widzicie, ile odcinków już odkładam tę kasę. Ale kurde, fajnie by było w sumie. Tak sobie pozwiedzać coś dalszego. Aktywny latacz, nice. Napęd międzygwiezdny cztery i to tego właśnie teraz potrzebujemy w sumie. O tym teraz gadałem. Mm. Mamy połowę energii. Tu mamy jakieś gwiazdki, których nie zwiedzałem. Dobra, najwyżej sobie zaraz użyjemy baterii. Ale ja chcę zobaczyć jak najwięcej. Ja chcę odkryć wszystko, co mam w zasięgu wzroku, moi drodzy. Tu jest dużo pustych planet, by the way. Kwinal. Masz pieniążki. Oj, bardzo małą część bate- bateria odnawia. Podlećmy do nich. A, mamy z nimi dobre stosunki, by the way. Widzicie? Po dziesięć i pół tysiąca skupują żółtą. Fajne. Ale dobra. Mm. sto pięćdziesiąt tysięcy? Kurwa. Ja się jeszcze zastanawiam nad czymś. Ążej. Wow, patrzcie, jak mi się tu rozszerzyło. Jak daleko mogę lecieć teraz. Fajne. Ej, kurde, no nigdy nie doceniałem tego. To jest naprawdę coś fajnego. Dobra, lecimy do domku się podładować. Jak dla mnie lecimy dalej zwiedzać. Szczerze, nie wiem, czy to dla was jest interesujące, ale dla mnie jest wciul. Dziękuję za wysłuchanie, doładuj. A, czekajcie, a nie, to nie u siebie. To gdzie indziej, gdzieś, gdzie mam taniej. Dokupimy baterię. Mm. Gdzie my tu mieliśmy jakichś swoich ludziów. Nie z tej strony w ogóle galaktyki. O! O, dokładnie. Alkestis. Mhm, cześć Szponator. Pokażcie mi, jakie wy tu macie cenki. Mm, macie dobre cenki. Uuu, no i to to ja rozumiem.
O kurde. Panie i panowie. Ponad dwa miliony, milion zarobiliśmy na tym. To jest szok. Niedowierzanie. Mm, dobra. Mm, napęd międzygwiezdny kupimy. Przy takim zarobku to tak. Mm, handlowiec. Liczba sporylionów zarobionych na handlu cztery miliony. Co jest? Yy... A, <laughs> kuźwa. Mm. A nie, dobra, ten napęd międzygwiezdny to już będzie obowiązywał. Co my tu... O kurde, panie, mogę po całej galaktyce latać od ręki. Tam mamy też jakiś przekaz. Sprawdzimy to w takim razie. Albo tu? Horus. No racja. Nieznany jakiś jeszcze gatunek prawdopodobnie. Wyrost. No, nieznane. Mm. Okej. No dobra. Ciekawie. Ej, to ja bym tak celował już w takie rzeczywiście najdalsze zakątki, żeby próbować się dostawać. Już nawet nie tak bardzo te wszystkie tutaj zbiorowiska małe, jak po prostu mm, gdzie najdalej jestem w stanie dolecieć. Oczywiście, że nie kupiłem tego doładowania energii. Baterii. O, co my tu mamy? Jakiś kolejny gatuneczek? Feed.
Rini, Lulu Van Nina,
O, i tu już jest w ogóle fajnie. O, widzicie? piętnaście tysięcy.
Zile, Uliwa,
Sprzedajmy za piętnaście. Wiem, że może, mogę i za siedemnaście, ale no cóż.
Hanwisikinablan,
Um, to sobie kupimy. Mamy już dwa i pół miliona prawie.
Mi Gladish Hanwisikinablan, Oini Baba Rini, Zagiwa.
Mhm. Dobra, na razie jesteśmy zadowoleni. Bateria oczywiście się przyda. I poważnie, to jest tak niedoceniany element, a, a nie trzeba za co chwilę wracać z podróży. A każdy kolejny lot... O, tu mamy kolejny Alkestis. Każdy kolejny lot gdzieś dalej. Od, od układu do układu wydaje się, że to blisko, a zżera dużo energii. Krokodylo ze szponadorem się znowu szarpie. Fajnie. Dobra, co my tu mamy? Nic nowego. Ja bym wracał powoli, wiecie? Wstępnie tak oczywiście.
Bardzo wyrazisty kontakt mamy tutaj, z tego co widzę z tamtymi. W sensie chodzi mi o bardzo wyrazisty yy, znak chęci komunikacji. <laughs> Nie wiem, jak to dobrze ująć. Mm, ale dobra, co my tu mamy? Szponator kontra krokodylos. Polećmy sobie tutaj. Popatrzeć, jak się nawalają i nic z tym nie zrobić. Myślę, że to będzie fair. Gdzie wy jesteście? Chcę sobie tylko popatrzeć grzecznie. O, okej, dobra, tu się nawalacie. Ale szybko wam idzie. A, i wszyscy fioletowi. Ej, to tutaj gruba flota przyleciała. Czekajcie, tu jest Mozel. Yy, my jesteśmy na Artemidzie. Mozel atakuje Artemidę. Okej, dobra. To Mozel tutaj dużo tego wysłał. Tutaj to mogą być ładne bitwy nawet. Ej, no, patrzcie ile tego, co i jak. Już? Słaba ta impreza. Parę fajerwerków i tyle. Dobra, tyle to tyle, no. No nie będę wyciągał więcej z tego. Przekaz leci. Mm. Mm, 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 mm. Tu macie ciekawe rzeczy. Mm. Wytrzymałość. To to nie będzie energetyczne, tylko będzie życie. Życie mi nie jest dużo potrzebne, bo jestem zajebisty. Kusi trochę niektóre z tych broni pokupować, ale wiecie co? Na razie nie. Na razie nie. A tutaj gdzie byliśmy najdalej? Chodźmy pozwiedzać trochę krańce galaktyki. Uhum, tu mamy kilka tych, widzę, planecików. <laughs> Planecików, kuźwa. Dziennikarz się znalazł, kuźwa, planecików. Dajcie znać, czy was też ciekawi takie zwiedzanie tego kosmosu, bo dla mnie to to jest nice. Jest to dla mnie interesujące, co ja tutaj jeszcze spotkam. Dobra, pcham się w sam środek nieznanych zbiorowisk gwiezdnych. Boreaż! Ej, tutaj było coś w ogóle ciekawego jeszcze. Galancik.
Mm, przybywam w pokoju. Nie sprzedamy wam broni, chyba że nalegacie. <laughs> Zabawne. <clears throat> No dobra. O fuck! O fuck! Żółta przyprawa tak zajebiście chodzi. dwadzieścia dwa tysiące. W tym momencie żałuję, że sprzedałem tamtym. Ja pierdziu. W ogóle ja już myślałem, że tam mam taką zamkniętą strefę trochę. Wiedziałem, że niby da się dalej dolecieć, ale już się tak, tak w głowie sobie przyjąłem, że mam taką zamkniętą strefę tam. I że tam sobie tak będę w tej zamkniętej strefie. A teraz lecę, kurde, gdzieś dalej w tę galaktykę i najlepsze, że ja jestem w stanie lecieć prawdopodobnie chyba przez... Przez to wszystko chyba. Albo przynajmniej przez dużą część tego. No bo spójrzcie, ile jest tych pojedynczych punktów i to wszystko to są planety, na które można polecieć, z tego co wiem. <laughs> Więc no... Ciekawie. Spodziewałem się gdzieś tutaj spotkać jednak na przykład tych gro- groksów. Bo oni też mają gdzieś siedzibę, ale nie wiem, czy nie po drugiej stronie galaktyki, albo po w ogóle środku galaktyki. Wow, jest już czterdzieści dziewięć, ja będę musiał zaraz lecieć. Sprawdzę szybko. Dobra, mam jeszcze chwilkę. Żartuję, serio. <laughs> Dobra. Nie, niedobre. <clears throat> Co my tu mamy? Średnia ładownia. Ładownia mnie tam średnio jara. Akumulator, o. To mnie jara. Mm. Ej, to nie jest głupie. Magazyn przyprawy. I tam, gdzie mam żółtą przyprawę, wracamy, moi drodzy, wracamy. Tam, gdzie mam, mam żółtą przyprawę, tam dowalamy magazyn przyprawy. I będziemy wracać w tę stronę, żeby yy, sprzedawać tę zieloną, tę żółtą przyprawę. Tym gościom, co dają dwadzieścia dwa koła. Ja wiem, że oni ceny mogą zmieniać, ale... Tak czy siak. Mhm. Mhm. Kurde, teraz czy ja mam gdzieś tu rzeczywiście tę żółtą przyprawę? Czy ja to tak sobie... O. Nie no, skądś zgarniałem przecież tę żółtą przyprawę. Dobra, wait. Wywalamy to, wywalamy to. I teraz tak, moje imperium. Czerwona. Tu nie jest moje. Tu mamy czerwoną, tu mamy czerwoną. Czerwona.
No to skąd ja to wszystko? Skąd ja tę żółtą zgarniam? Ludzie! Jak żyć? Tu nawet nie zbierają, kurde. Przecież się nie dostaję z żadnych handli, handlów tego. Tu też mi w sumie nie zbierają. Chyba że straciłem jakąś planetę z Imperium, gdzie miałem żółtą przyprawę, bo na przykład spadła mi jakość planety i nawet na kolonię się nie nadała. Kurde no. Tu mamy w ogóle dyszkę, musimy mieć to na uwadze. Tu mamy możliwość pięćdziesięciu przypraw, to już w ogóle. W ogóle średni akumulator bierzemy. Idziemy teraz w praktyczne rzeczy, moi drodzy, czyli akumulatorki i, i tego typu rzeczy. Taka sytuacja. Na Mitrze zbierają w ogóle coś? Nie zbierają nawet. Skąd ja biorę żółtą przyprawę, moi drodzy? Ej, mam mindfucka grubego teraz. No przecież nie dostaję, jak polecę sobie do moich kumpli. Prawda? No właśnie. Strange is that. Dobra, moi drodzy, rozkminię to już następnym razem. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. I do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!